Iwona. Po Bożemu, po ludzku. Przeszkadzasz mi, bo nie myślisz po Bożemu, ale po ludzku. Jakże często chcemy uniknąć różnych trudów, cierpień i przeciwności, bo wydaje nam się, że tak będzie lepiej dla nas. Szczęście to dla nas synonim słów zdrowie, dostatek, poczucie bezpieczeństwa, radość, przyjemność. Tymczasem tak wiele już razy przekonałam się, że to, co po ludzku wydaje się przekleństwem, karą, złem, nieszczęściem, z perspektywy czasu okazuje się być błogosławieństwem. Jednak mimo tej wiedzy nadal próbuję po swojemu, nadal widzę po swojemu, nadal myślę po swojemu. Ileż razy myślałam, on, ona nie może umrzeć, musi żyć. Ma jeszcze tyle do zrobienia na tym świecie. Jest za młody, za młoda. Całe życie przed nim, przed nią. A przecież tylko Bóg wie, kiedy jest najlepszy czas na śmierć. Może dalsze życie tej osoby oddaliłoby ją albo kogoś z otoczenia pod jej wpływem od świętości. Ileż razy mówiłam, Boże, dlaczego mi to robisz? Co ja takiego zrobiłam, że mnie tak doświadczasz? Sławne powiedzenie, za jakie grzechy? A potem okazuje się, że to trudne doświadczenie przyprowadziło mnie z powrotem do Boga, spowodowało moje nawrócenie. Tak było piętnaście lat temu i tak było w minionym roku, kiedy cierpienie i przeciwności losu najpierw rodziły we mnie smutek, bunt, złość, zniechęcenie, a potem przyprowadzały mnie z powrotem do Ojca. Co by było, gdyby Jezus zgodnie z myśleniem i życzeniem Piotra nie został umęczony i ukrzyżowany? Gdyby nie umarł? Aż strach pomyśleć, bo nie mielibyśmy nadziei na życie wieczne, nie zostalibyśmy zbawieni. Czy na pewno tego chciał Piotr, mówiąc: niech cię Bóg broni, Panie, na pewno się to Tobie nie przydarzy? Myślę, że nie. Po prostu myślał po ludzku.
Dlatego, mimo iż nie potrafię myśleć po Bożemu, bo przecież jestem człowiekiem, a nie Bogiem, z ufnością przyjmuję trudy, smutki i cierpienia, wierząc, że jest to potrzebne dla mojego lub czyjegoś uświęcenia. Czytała Patrycja Miłkowska.